Czemużby? Widzę, że rektorzy dopuścili panią do naszej małej tajemnicy. Przekształciłem część laboratorium w pomieszczenie do fermentacji wina z amarzońskiego Sauvignon. Oczywiście nie mogę go wytwarzać w dużych ilościach. W końcu musimy zachować dyskrecję.
A co ze studentami? Czy oni nic nie zauważyli?
Ba, wie pani, jacy są studenci. Mimo wszystko reakcja chemiczna to wciąż reakcja chemiczna. Nawet gdy owoce biorą w tym udział. Wtórna fermentacja trwa sporo czasu. Czasami osobliwy zapach rozchodzi się po korytarzach, więc czasem zapalam nieco siarki.
Niewiarygodne. Doprawdy niewiarygodne. Jest pan naprawdę kimś, profesorze Pons.
Hmm, nie jestem pewien, czy mam to brać za komplement.
Zostawię pana w spokoju. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkodziłam.
Słucham? Ach, skądże? Nie, moje dziecko.
Panie zawiadowco, przepraszam, ale znów potrzebna mi pańska pomoc.
Nie widzi pani, że jestem bardzo, ale to bardzo zajęty?
Ehm, nie.
Co? Jestem doprawdy bardzo zajęty. Ale dobrze, już dobrze. Yy, poświęcę pani chwilę mojego czasu.
Stroił pan sobie ze mnie żarty. Bardzo dobrze pan wiedział, że winorośl Savignon rośnie w ogrodzie na stacji.
Nie, nie, wcale nie. Nigdy nie widziałem tych pani chwastów Savignon.
Proszę nie kłamać. Wiem o tym. Pan i rektorzy są w zmowie, a laboratorium profesora zamieniło się w destylarnię. Macie tutaj miłą, malutką bimbrownię na boku.
Bimbrownie? Chyba posunęła się pani za daleko. To tylko malutka produkcyjka na boku, to wszystko. Tylko dla nas, naprawdę.
Powinniście się wstydzić. Nie martwicie się o reputację tego wspaniałego uniwersytetu. Trzeba poinformować o tym władzę.
Ale my nie zrobiliśmy nic złego, to, to nie jest zbrodnia.
Proszę otworzyć bramy do ogrodu.
Oczywiście, no problemo. Natychmiast, panienko. Proszę bardzo, może pani przebywać w ogrodzie, ile tylko zechce. A jeszcze jedno. Nie jestem kłamcą. Muszę myśleć o reputacji uniwersytetu. Mam zwierzchników i muszę robić, co mi...
Rozumiem. Proszę się nie martwić.
Dziękuję pani.
Proszę pani, proszę mi wybaczyć.
Tak?
Chciałbym przeprosić za to małe nieporozumienie.
Jest mi bardzo miło, dziękuję.
Życzę pani szczęśliwej podróży.
Dziękuję.